Wpływ Twin Peaks z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku niezaprzeczalnie można dostrzec w szerokiej gamie gier, zwłaszcza z gatunku survival horror. Choć wiele tytułów inspirowało się różnymi elementami fabularnymi, czy też scenograficznymi kultowego serialu telewizyjnego, niewiele z nich było w stanie oddać jego unikalną niesamowitość. Ten przyciągający i zarazem odpychający nastrój, który pozostawia odbiorcę w stanie niepewności. Narrację podważającą oczekiwania widzów i pozostawiającą ich z pytaniami o autentyczność scen z pogranicza jawy i snu. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, co stoi za tajemnicą niesamowitości wpływowego dzieła stworzonego przez Davida Lyncha i Marka Frosta oraz poznać grę, która jako jedna z nielicznych uchwyciła ten niepowtarzalny styl, to zapraszamy Cię do obejrzenia tego materiału. Sponsorami technologicznymi kanału Kanciapa Krisa są firma Endorfy, producent sprzętu i akcesoriów komputerowych oraz firma A O C, producent monitorów dla graczy. Nadmiar inspiracji. Twin Peaks wywarło silny wpływ na Deadly Premonition, przygodowy survival horror z dwa tysiące dziesiątego roku, szczególnie w odniesieniu do jego narracji, małomiasteczkowej scenerii, dziwactw głównego detektywa i ekscentrycznego zachowania mieszkańców Greenvale. Oba te tytuły posiadają wiele wspólnych elementów fabularnych, które przyczyniają się do ich niezwykłości. W obu historiach centralnym punktem wydarzeń jest brutalne morderstwo młodej kobiety. W serialu ofiarą jest Laura Palmer, a w grze Anna Graham. W Deadly Premonition wcielamy się w postać agenta F B I Francisa Yorka Morgana, który został wysłany do zbadania morderstwa w małym wiejskim miasteczku Greenvale w stanie Waszyngton. W Twin Peaks Dale Cooper, również agent F B I, zostaje skierowany do tytułowej miejscowości w celu zbadania śmierci nastolatki. Obu bohaterów poznajemy w bliźniaczych scenach ukazujących ich ekscentryczną naturę. Jadąc samochodem, nagrywają oni na dyktafonie czy też telefonie komórkowym swoje przemyślenia. W toku swoich śledztw funkcjonariusze federalni stopniowo odkrywają złożone i podwójne życia ofiar. Choć tak naprawdę zarówno Anna, jak i Laura skrywały wiele sekretów, cieszyły się one wśród lokalnej społeczności nieskazitelnym wizerunkiem, a dodatkowo były uważane za jedne z najpiękniejszych kobiet w swoich miastach. Zaangażowane były w kontakty z półświatkiem, Anna wtajemniczona była w działalność seksualnego kultu, Laura natomiast pracowała w One-Eyed Jacks, kasynie, a zarazem domu publicznym. Poprzez ich historię poznajemy mroczną stronę obu miasteczek oraz obserwujemy konsekwencje wydarzeń spowodowane przez ich śmierć. Morderstwa mają długotrwały wpływ na całą społeczność, zwłaszcza na pozostawione w żałobie matki Sally Graham oraz Sarę Palmer, które nie potrafią pogodzić się ze stratą córek. W obliczu wielkiego bólu, cierpienia i emocjonalnego rozbicia tracą zdolność do codziennego funkcjonowania. Ból, z którym mierzą się każdego dnia, doprowadza je do społecznej izolacji. Imię i nazwisko Anny Graham może stanowić swojego rodzaju grę słowną, połączenie imienia ukochanej Dale'a Coopera, Annie Blackburn z drugiego sezonu Twin Peaks oraz nazwiska odgrywającej ją aktorki Heather Graham. Obydwie historie rozpoczynają się od odnalezienia ciał zamordowanych ofiar Laury Palmer nad brzegiem plaży, a Anny Graham przywiązanej do gałęzi bardzo charakterystycznego drzewa. Pierwszym świadkiem popełnionych zbrodni w Deadly Premonition był lokalny rybak Jim Green, który nawiązuje do jego odpowiednika z serialu telewizyjnego Pete'a Martella. Zamiłowanie bohatera Twin Peaks do szachów odzwierciedlone jest w grze w postaci lekarza u Szacha Johnsona. W ustach martwej Anny York znajduje czerwone nasiono, a w przypadku Laury Cooper natrafia na skrawek papieru z literą osadzony pod paznokciem. Elementy te są charakterystycznymi wizytówkami seryjnych morderców z danych opowieści działających na terenie całego kraju. Great Deer Yard Hotel z Deadly Premonition mógł być inspirowany Great Northern Hotel z Twin Peaks w stanie Waszyngton. W pokoju hotelowym Francisa Yorka znajduje się wiszący nad łóżkiem obraz, który jest uderzająco podobny do zdjęcia plenerowego Great Northern Hotel. Sam Dale Cooper współdzieli wiele wspólnych dziwactw z głównym bohaterem gry. Oboje uwielbiają dobrą kawę, chociaż Dale pije czarną. Agent York, jak i Cooper rozmawiają z nadnaturalnymi postaciami, a ich sny stanowią dla nich ważne źródło inspiracji oraz wpływają na ich intuicję. Obie historie przenikają mocne elementy nadprzyrodzone. W toku śledztw odkrywane są siły oraz miejsca przekraczające ludzkie rozumowanie, koszmarne inne światy zamieszkałe przez złowrogie duchy i istoty. Czarna chata z Twin Peaks to cień białej loży, świata koszmarów o niemal niewyobrażalnej mocy, pełny mrocznych sił, gniewnych duchów i okrutnych sekretów. To niezwykłe miejsce wygląda jak niekończąca się, zasłonięta czerwoną zasłoną seria pokoi i korytarzy.
Podłogi pokryte są czarno-białym wzorem w zygzaki, a wnętrze umeblowane jest w minimalistycznym stylu z czarnymi i białymi obiektami kontrastującymi z wszechobecną czerwienią. W czarnej chacie często pojawiają się dziwne i enigmatyczne postacie, takie jak Karzeł, The Man from Another Place i doppelgangery, czyli złe sobowtóry, które dodają temu miejscu jeszcze większej tajemniczości. W Deadly Premonition York ma do czynienia z czymś bardziej naturalnym, drzewami o czerwonych liściach, nasionami i ciężkimi drzwiami, które pozwalają mu przechodzić przez pokoje i odkrywać tajemnice miasta. To właśnie tam pojawiają się alternatywne wersje bohaterów, które ujawniają nowe szczegóły na temat śledztwa oraz sekrety z ich życia prywatnego. Podczas pracy w swoich snach Dale widuje Laurę Palmer, którą spotyka w czarnej chacie. Kobieta przekazuje mu informacje, które pozostają dla widza tajemnicą. Natomiast postać Anny często pojawia się przed Yorkiem w formie ducha, który stara się go poprowadzić w jego wędrówce do rozwikłania sprawy morderstwa. Akcja obu opowieści toczy się w małych, odizolowanych miasteczkach otoczonych lasami w północno-zachodniej Ameryce, w pobliżu stanu Waszyngton, o niskim współczynniku przestępczości. W ich obrębie znajdują się podobne charakterystyczne miejsca, takie jak budynek szeryfa, tartaki, restauracje A and G Diner oraz Double R Diner, wzorowane pierwotnie na Tweets Cafe w North Bend w stanie Waszyngton. Mieszkańcy obu miasteczek są pełni dziwactw i tajemnic, co dodaje głębi i intrygi do fabuły obu tytułów. Para będąca właścicielami restauracji A and G Diner, Nick i Olivia Cormack, posiadają wiele wspólnych cech charakteru z Normą i Hankiem Jenningsem. Nick jest podejrzanym o morderstwo i spędza noc w celi, a Hank jest znanym przestępcą odsiadującym wyrok w więzieniu za skomplikowane zabójstwo na zlecenie. Thomas McLean z Deadly Premonition dzieli wspólne cechy osobowości z Andym Brennanem z Twin Peaks. Posiadają podobną, szczupłą budowę ciała, są bardziej nieśmiali i ciekawscy w porównaniu do innych postaci. Zarówno Andy, jak i Thomas są bardzo emocjonalni, w wyniku czego często nie potrafią zachować profesjonalizmu. Na miejscu zbrodni nie są w stanie powstrzymać łez, załamują się, przez co nie potrafią wykonać nawet najprostszych obowiązków, takich jak sfotografowanie miejsca zbrodni. Quint Dunn, jeden z pierwszych podejrzanych o morderstwo Anny Graham, nawiązuje do Jamesa Hurleya. Obie te postacie są motocyklistami, którzy w czasie morderstwa utrzymywali relacje z najlepszymi przyjaciółkami ofiar, Becky Ames w grze i Donny Hayward w serialu.
Sigourney, Garnkowa Dama, jest odpowiednikiem Margaret Lanterman, Pieńkowej Damy. Obie postacie mają tajemniczy i mistyczny charakter, pełnią rolę przewodników oraz strażników tajemnic w swoich narracjach. Na koniec należy wspomnieć, że w dwóch najczęściej odwiedzanych barach w mieście, Roadhouse z Twin Peaks i Galaxy of Terror z Greenvale, pracują piosenkarze klubowi, którzy często występują w czerwieni. W Deadly Premonition jest to Carol MacLean, a w serialu telewizyjnym między innymi anonimowa wokalistka, w którą wciela się Julee Cruise. Nadmiar realizmu. Miasteczko Twin Peaks często wydaje się być nierealistyczne z powodu nadmiaru realizmu. Serial często skupia się na przyziemnych dialogach i prozaicznych aspektach życia, które zazwyczaj ignorowane są w narracjach filmowych. Obiekty i miejsca często przedstawiane są w długich ujęciach, które skupiają się na ukazaniu zwyczajnych obiektów, takich jak na przykład ponumerowane drzwi, zasłony, maszyny, korytarze, czy też klatki schodowe w sposób, który sprawia, że stają się dziwne i nieznane. Niesamowitość Twin Peaks wynika ze skupienia się na realistycznych szczegółach, które widoczne są również w Deadly Premonition. Twórca gry, Hidetaka Suehiro, skupiał się mocno na przedstawieniu czasu rzeczywistego, rzeczywistej skali miasta i prawdziwego życia. Wszyscy bohaterowie niezależni przestrzegają skomplikowanych harmonogramów dnia, które mogą być obserwowane przez gracza. Na przykład w trakcie nocy można podejrzeć śpiących mieszkańców przez okna ich domów, czy też na spotkaniach, które miały na celu przybliżenie sylwetek przyjezdnych, będących głównymi bohaterami każdej z opowieści. W urzeczywistnieniu skali i klimatu małomiasteczkowego w Deadly Premonition autorom produkcji pomogła wyprawa do Stanów Zjednoczonych. W jej trakcie notowali wszelkie wymiary obiektów i budynków, jak choćby mierzyli różnego rodzaju billboardy, przejazdy kolejowe, a nawet drogi, aby odtworzyć poczucie realizmu małej miejscowości. Każda ulica w Greenvale ma swoją nazwę, a dla lokalnej restauracji ustalono nawet roboczą stawkę godzinową. Skala Greenvale miała w zamierzeniu odzwierciedlać skalę wiejskiego amerykańskiego miasteczka. Hidetaka Suehiro wraz z niezależnym reżyserem filmowym Kenjim Gotą stworzyli główną fabułę gry. Wymyślone przez dwójkę przyjaciół dialogi agenta Yorka z jego niewidzialnym przyjacielem Zakiem miały odwzorować codzienną atmosferę dobrych przyjaciół. Niesamowitość. Niesamowitość Twin Peaks ujawnia się szczególnie w sekwencjach z pogranicza spraw nadprzyrodzonych i horroru. Miasteczko jest niepokojące, ponieważ burzy oczekiwania ich mieszkańców, jak również widzów. To właśnie w tej niepozornej miejscowości znajduje się przejście do Czarnej Chaty, miejsca, w którym rezydują złowrogie byty mówiące od tyłu i poruszające się w zniekształcony sposób.
Z tego wymiaru pochodzi zabójca Bob, pojawiający się w snach i odbiciach luster. W trakcie premiery Twin Peaks serial w pionierski sposób łączył różne style opowiadania historii oraz gatunki telewizyjne. Aspekty charakterystyczne dla oper mydlanych, czyli romanse, intrygi i konflikty, wmieszane w wątki zaczerpnięte z policyjnych seriali proceduralnych, nabierały złowieszczego charakteru w obliczu morderstwa Laury Palmer. Dodatkowo narracja była wzbogacona o elementy horroru, noir, melodramatu, filmu o buntowniczych nastolatkach i wielu innych. Podobnie Deadly Premonition w nowatorski sposób łączyło tradycję survival horroru ze swobodnym, otwartym światem i elementami symulacji życia, odzwierciedlając nadmiar wpływów i odniesień miasteczka Twin Peaks. Są to zabiegi, które często mogą działać na odbiorcę dezorientująco, utrudniając przewidzenie przebiegu narracji lub zrozumienie i interpretację kluczowych wydarzeń. W obu przypadkach pozornie nieharmonijne i niespójne kombinacje stylów tworzyły niesamowity efekt. Zazwyczaj minimalistyczna estetyka klasycznych survival horrorów kładzie nacisk na restrykcje i ograniczenia, co nie pozwala na uchwycenie wywrotnego komponentu niesamowitości Twin Peaks. W przeciwieństwie do klasycznych survival horrorów, Deadly Premonition charakteryzuje się nadmiarem i kombinacją pozornie sprzecznych ze sobą cech rozgrywki, które w ostatecznym rozrachunku nabierają większego sensu. Otwarta struktura świata połączona jest z sekcjami, w których występują typowe dla gatunku survival horror zamknięte lokacje. W ten sposób zrezygnowano z ograniczonej, restrykcyjnej i mocno klaustrofobicznej eksploracji, pozwalając graczowi na swobodne i bezpieczne zwiedzanie miasta Greenvale. Pomaga to w przedłużeniu uczucia ulgi, którym zazwyczaj czujemy po dotarciu do bezpiecznego miejsca w survival horrorze. Przeszukiwanie miasta pozwala łatwo zgromadzić wystarczającą ilość zasobów, które mogą całkowicie pozbawić gracza elementu napięcia, niepewności, a przede wszystkim zaskoczenia. W trakcie przygody gracz może prowadzić samochody, rozmawiać z postaciami niezależnymi i wykonywać inne dodatkowe czynności, takie jak gra w rzutki czy łowienie. Może także angażować się w czynności symulujące życie, takie jak jedzenie, kąpiel i spanie. Niesamowitość rozgrywki nie wynika z grozy typowej dla przedstawicieli gatunku survival horror, ale z nagłych i zarazem sprzecznych zmian narracji oraz z połączenia rozmaitych oraz pozornie niekompatybilnych stylów. Podobnie jak Twin Peaks, gra łączy różne elementy charakterystyczne dla danych kategorii filmowych, od horroru poprzez surrealistyczną komedię, czy też dramat skoncentrowany na postaciach i tragediach ludzkich.
Opętanie. Kluczową rolę w budowaniu niesamowitości Twin Peaks odgrywają sobowtóry bohaterów i motywy ich podwójnych tożsamości. Sigmund Freud, twórca psychoanalizy, uważał, że niepokój, który wywołują doppelgangery, wynika z idei ich nieśmiertelności, ponieważ duplikat ma szansę przetrwać oryginał. Jacques Lacan, jeden z najbardziej wpływowych psychoanalityków po Freudzie, twierdził, że niesamowitość pojawia się, gdy sobowtór zaciera granice między wnętrzem a zewnętrznością. Opisał to jako extimitę, moment, gdy najbardziej intymne wnętrze człowieka staje się zewnętrzne i obce, co czyni je nieznanym i przerażającym. Sobowtór jest niesamowity, ponieważ zmienia to, co powinno być najbardziej znane, nasze wewnętrzne ja, w coś dziwnego i oderwanego od rzeczywistości. Twin Peaks ukazuje kontrastujące ze sobą światy oraz postacie, aby przedstawić złożoną i skomplikowaną naturę człowieka. Jednym z najpotężniejszych przejawów dwoistości z serialu jest motyw opętania, widoczny również w Deadly Premonition w relacji między graczem a jego postacią agentem Yorkiem. W Twin Peaks złowrogi byt Bob może przejmować ciała i tożsamości innych osób, co czyni go uosobieniem lakanowskiego modelu niesamowitości. Bob często pojawia się w lustrach, naśladując ruchy opętanych, co przekształca ich wewnętrzne ja w coś obcego i groźnego. Bob, który powstał z Judy, ekstremalnie negatywnej siły, przedstawiony jest w Twin Peaks jako mroczny pasażer, kryjący się w pozornie łagodnych i niewinnych osobach. W Deadly Premonition agent York często rozmawia ze swoim wyimaginowanym przyjacielem, zwracając się do niego bezpośrednio po wykonaniu różnych zadań. Zack i York są przyjaciółmi od czasu, kiedy matka Yorka ginie pod wpływem infekcji czerwonym ziarnem, a ojciec, nie mogąc ulżyć jej w cierpieniu, postanawia na własne życzenie opuścić ten świat. Pod koniec gry Zack i York odkrywają prawdziwego sprawcę wydarzeń, które zniszczyły ich dzieciństwo. Foresta Kaisina, demoniczną istotę, która doprowadziła nie tylko do rodzinnej tragedii Yorka, ale także była przyczyną popadnięcia George'a Woodmana w szaleństwo. To objawienie przychodzi wraz z zaskakującym uświadomieniem sobie, że to York był wyimaginowanym przyjacielem, a nie Zack. Tak naprawdę Francis Morgan był jedynie osobowością stworzoną przez Zacka w odpowiedzi na dotkliwą traumę z dzieciństwa. Zwieńczeniem ujawnienia prawdy jest zmiana koloru włosów oraz dwóch siatkówek oczu o różnych barwach głównego bohatera, które można interpretować jako połączenie dwóch osobowości w jednym ciele. Dialogi między nimi w rzeczywistości odzwierciedlają relację Yorka z graczem, który kontroluje jego działania. Francis zdaje się być świadomy, że gracz jako Zack kieruje całą akcją. Na przykład gdy wrogowie zbliżają się na pierwszym poziomie, York żartuje.
Looks like we're being welcomed.
Zach, I'll let you handle the meet and greet.
Przyznając się w ten sposób, że gracz przejmuje nad nim kontrolę. Narracja gry nie używa motywu opętania, aby przestraszyć gracza, ale żeby pogłębić jego niesamowitą relację z głównym bohaterem. Francis zapewnia obserwację i komentarz, a Zack, czyli gracz, określa ruch i kierunek. W tym kontekście jest to odwrócenie typowych założeń opętania występujących w Twin Peaks, gdzie złowroga siła o imieniu Bob przejmuje w pełni kontrolę nad gospodarzem. W Deadly Premonition motyw ten przedstawiony jest mniej złowrogo, a sama obecność ducha, gracza jest wprost pożądana. Ukryty pasażer zamieszkujący głównego bohatera ma na celu odkrycie i ujawnienie prawdziwego ja agenta Yorka. W typowych grach z gatunku survival horror niesamowitość powstaje, gdy kontrola nad postacią jest zakłócona, co wymaga silnej identyfikacji i empatyzowania z wirtualnym awatarem. W Deadly Premonition relacja między graczem a awatarem jest interesująca, ponieważ pokazuje, że nie musimy w pełni utożsamiać się z postacią. Chociaż przez wielu Deadly Premonition uważane jest za niedopracowane, tytuł ten pokazuje, w jaki sposób idea niesamowitości może zostać rozszerzona, aby zapewnić głębsze wrażenia z rozgrywki. Gra Hidetaki Suehiro oferuje bogactwa i różnorodność, połączenie różnych stylów i doświadczeń niespotykanych w grach z gatunku survival horror, które charakteryzują się ograniczeniami i minimalistyczną estetyką. Pozorna niekompatybilność różnych elementów tego tytułu sprawia, że rozgrywka staje się dziwna i łamie oczekiwania gracza. Podobnie jak Twin Peaks, Deadly Premonition wykorzystuje zestawienie różnych stylów narracji, aby zaskoczyć gracza i wywołać efekt niesamowitości. Trudno jest określić, na ile te efekty były zamierzone przez twórców gry, ponieważ Hidetaka Suehiro nie chce bezpośrednio przyznać się do wpływu Twin Peaks na jego grę, mimo wielu oczywistych podobieństw między nimi.